Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu i zapraszam Was do oglądania. Jeżeli mam być całkowicie z Wami szczera, to powiem Wam, że dopiero po dwóch tygodniach, no bo to tak jakoś minęło, dochodzę pomału do siebie i to nie jest jeszcze stan, który jest zadowalający. E, tak naprawdę co mi dolega? Lepiej nie wiedzieć. E, ja biorę antybiotyk jeszcze teraz e, i mam nadzieję, że już będzie całkowicie dobrze. E, No i przy tym pozostaniemy. <laughs> Kochani, ja zaraz tutaj będę Wam pokazywać, bo nagrałam dla Was wcześniej, co prawda, czyli nie robiłam tego dzisiaj, ale robiłam dwa dni temu takie mini porządki w toaletce, bo ktoś kiedyś mnie pytał, czy zrobię takie coś. Nie zrobiłam tego tak jakby dokładnie, dlatego że w tej toaletce, to znaczy w szufladach moich, nie znajdują się kosmetyki, które mi się maluje na co dzień, bo ja te kosmetyki mam wyciągnięte na zewnątrz, dlatego tam będą takie duperelki, ale w sumie zobaczycie sami, jakie to jest tak naprawdę w tych moich szufladach, jaki był bałagan. Teraz w sumie nie jest o wiele lepiej, ale już poukładałam i większość rzeczy takich niepotrzebnych wyrzuciłam. E, właśnie jeszcze muszę tylko mamie mojej zawieźć kosmetyki, które dla niej odłożyłam, bo ostatnio zapomniałam. Także yy, zrobiłam tam porządeczek.
Kochani, postanowiłam zrobić w moich rupieciach, póki mam chwilę, porządek. I tu jest pierwsza szuflada, z której wyciągam pierdółki i tutaj będę układać kosmetyki. Później wyciągnę drugą szufladę i w drugiej też zrobię porządek i później pokażę Wam rezultat. Tak jak już mam okazję poprzeglądać moje rupiecie, to z miłą chęcią poleciłabym Wam ten perfum, ale już mi się skończył. Jest to skandal i naprawdę nie mam tutaj zatyczki, bo gdzieś podziała mi Lili, ale naprawdę perfum bardzo delikatnie i pięknie pachnie, tak kobieco. I ilekroć go miałam używanego, to bardzo wielu facetów zwracało na niego uwagę, także na plus. <laughs> Ok, więc tutaj znalezione mm, szminki. Oczywiście ich jest o wiele więcej, tylko drugiej szuflady jeszcze nie otworzyłam. E, może coś tu Wam wpadnie akurat w oko. No i tak, jeżeli ktoś by się zastanawiał, nad czym mam największą obsesję, to prawdą jest to, że są to brwi. I tutaj macie wszystkie rzeczy do brwi razem z jakimiś pierdołami, wynalazkami. E, tutaj pomady, tutaj cienie, tutaj y, kredki, także... Dobra, tu jest kolejna obsesja, tutaj są podkłady, ale to w takich nieużywanych moich cieniach. Tutaj mam paletki, tutaj są bronzery, tu cienie, eyelinery, tutaj jakieś rozświetlacze, korektory, podkłady, biżuteria, także jest tego multum. Ja za chwilę podkładam rzeczy, których nie chcę i może moja mama coś sobie stąd wybierze.
No dobra, tu zaczęłam trochę układać, a zobaczcie, co się dzieje tutaj. Nie dość, że wszystko poupaćkiwane, no to nic, będę musiała to ogarnąć zaraz i postaram się coś wyrzucić po prostu stąd, bo na pewno jest coś do wyrzucenia. Ok, ta szuflada będzie się prezentować w ten sposób. Tutaj są wszystkie rzeczy, których tak naprawdę nie używam, ale szkoda mi ich wyrzucić. <laughs> Nie no, sądzę, że mogą się jeszcze kiedyś przydać, więc trzymam je tutaj. Z wyjątkiem oczywiście paletek, bo paletki są przydatne. I ogólnie w tej e, szufladzie będzie taki bardziej bałagan, dlatego że musiałam wywrócić to, dlatego żeby się szuflada nie domknęła. E, I tu jest biżuteria, tu są y, perfumy, tu są takie jakieś pierdoły mm, do butów. E, no i sami widzicie. Także tu jeszcze będę miała luz.
Dobra, a teraz, kochani, mam dla Was takiego newsika, ponieważ yy, moja rodzina w domu się powiększyła. <laughs> Otóż yy, kupiliśmy zwierzątka Lili i za chwilę Wam pokażę. I od razu powiem Wam, że mm, to był przemyślany jakby zakup, jeżeli chodzi o dobór zwierzątka. E, dlatego, że mm, kupiliśmy szczury. Szczury są bardzo inteligentne, są czyste zwierzęta e, i pierwsze, co tak jakby zrobiłam, kiedy je kupiliśmy, to starałam się je jak najszybciej oswoić, żeby nie gryzły. Szczurki w ogóle nie gryzą, więc nie boję się również Lili e, ich dawać. Lili jest w niebo wzięta, codziennie jak wstaje, to e, chce już do szczurków, także e, ona czuje się taka dosyć odpowiedzialna za to, żeby się nimi zajmować. Oczywiście patrzymy, żeby nie zrobiła krzywdy, bo wiadomo, że to jest jeszcze dziecko. Wiadomo, że ona jeszcze nie ma takiego dokładnego czucia i nie wie, czy czasami robi dobrze, czy źle. W każdym razie naprawdę spisuje się idealnie. Nasze szczury to dwaj faceci i nazywa się Stuart i Ludi i za chwilę Wam ich pokażę.
A tutaj siedzą nasi faceci. Ten brązowy to jest Stuart, a ten to jest Ludi. No i jak widzicie, na razie jeszcze nie są tak do końca oswojone, ale myślę, że to jeszcze kwestia paru dni. Tutaj mają taki wybieg, już taki bałagan trochę zrobili, ale no to przy gryzoniach to normalne. I taki mają fajny domeczek. Także warunki mają w miarę przystępne. Oczywiście my je będziemy puszczać często na e, po prostu w pokoju. O, Lili krzyczy. I one mają oczywiście jak biegać, także nie musicie się o to martwić na zapas.
Rączkami machaj.
Kochani, właśnie przyjechaliśmy do Łapalic, gdzie jest duży, opuszczony zamek. I dzisiaj Wam go pokażemy. Jak widzicie, już na samym wejściu robi nawet dobre wrażenie, bo jest ogromny. Już widać, że trochę jest zdewastowany, ale myślę, że samo wrażenie się zachowa. Tutaj Lili z tatą i idziemy do środka. Weszłam tutaj na górę. Tutaj już widać, dużo osób jest dosyć. No, robi wrażenie. Pomachaj! <laughs>
Chcesz iść sama?
Ja Lila, zarumieniłem się, powiem ci szczerze. Słuchaj, pozdrawiamy cię serdecznie, wszystkiego dobrego dla ciebie i pięknie dziękuję.
Te koniki tu nie podchodź dalej już, tak? Nie wolno już do nich podchodzić. Koniki, tak?
Ale jak dużo.
A. B. Tak.
Jezu, żeby jej nie ugryzła.
Nagraj, nie. Nagraj. Czekaj, tata da, bo to trzeba umieć dawać. Luć, nie dawaj sama.
Żoba. Żoba. B. Czeka.
Jedzą sianko, tak? Tata ich oszukuje trochę. No proszę, Liluś, daj jeszcze. Tylko powoli.
Zasłoń jej ucho.
Powolutku. Nie tak, poczekaj, aż ci z rączki weźmie.
Załóż jej kaptur, co?
Liluś, poczekaj, aż ci z rączki weźmie. Masz. I poczekaj, aż ci z rączki weźmie, tak? Trzymaj i aż z rączki weźmie. No, powoli. Poczekaj.
Ten też ma serduszka. <laughs>
Mhm.
Chodź.
No poczekaj, zaraz, chodź.
Tak je.
Mhm. Liluś, chodź, dasz konikowi. Nie tak, tak, o, pokaż rączkę. O tak. I poczekaj, konik weźmie sam. Dobra, bo ona nie umie.
Kochani, właśnie będę robiła zapiekaneczkę. Tutaj już rozłożyłam ziemniaczki. Tutaj już się robią pieczarki z cebulką. Rozmrażam mięso mielone. Będzie jeszcze dodatkowo ogórek konserwowy, pomidorki, ser i makaron. I oczywiście sos. Więc są ziemniaczki. Na ziemniaczkach leży ser. Tutaj jest już cebulka z pieczarkami i troszkę kukurydzy. Za chwilę będzie mięso mielone, później e, pomidorki i ogórki.
Kochani, my wczoraj byliśmy w tych Łapalicach. Wybaczcie za mój głos teraz, ale coś się z moim gardłem strasznego dzieje, więc będę musiała trochę wam tutaj pojęczeć. Byliśmy wczoraj w tych Łapalicach, było fajnie. Ogólnie, jeżeli macie gdzieś w pobliżu, żeby podjechać, to warto zobaczyć. Uważam, że gdyby ten zamek powstał do końca, to by było coś przepięknego, bo robi samo wrażenie tego, jak stoi w stanie surowym. Ja teraz robię podejście po trzech tygodniach do ćwiczeń, bo bardzo mi szkoda tego, co zaczęłam już robić, więc idę próbować. Ostatnia próba <clears throat> moja się skończyła tak, że nie mogłam oddychać. Mam nadzieję, że teraz będzie inaczej. I dzisiaj zaczynam znowu wyzwanie trzydziestodniowe, bo jakoś mi podeszły chyba najbardziej. Także trzymajcie kciuki, żebym również wytrwała tym razem do końca. No i idę ćwiczyć, póki mała śpi. Czyli Leczka czeka na tatę? Nie?
Tak.
Czekasz, aż tata przyjedzie i patrzysz przez okienko, tak? I zaraz będziemy jeść obiadek. Pierogi będziesz jadła?
Tak.
To tak czy nie?
Tak.
Tak?
No. Tak.
No, ale czekaj, bo trzeba czekać na tatę chyba, co? To wstawaj i tata zaraz przyjedzie. No, czekaj na tatę.
Dzień dobry, Luluś.
Sanko, sanko.
Zbudowaliśmy tor przeszkód dla szczurów.
Nie bój się.
I na końcu jest kiełbaska. No, dawaj.
Dawaj.
Puść go.
No idź. Ale nie wychodź. Poczekaj, Liluś.
Zobacz, chodzi.
No poczekaj.
Tutaj musisz iść.
No, Ludi, wierzę w ciebie.
Robię什么？
No poczekaj, Liluś.
这是妈妈，这是妈妈，这是妈。
Chodź, no tylko. No leć. No nagraj dwa, nagraj szybko.
No czekaj, bo już jest przy mecie. Tutaj.
Jego wcale ta kiełbaska nie interesowała chyba.
Gdzie uciekasz?
Z powrotem se idzie.
Tutaj.
O, wylazł.
Zielonka.
No.
Idzie drugi raz. Wyszłyśmy sobie z Lili na dwór, bo dzisiaj ładnie nie wieje. I idziemy chyba się pobujać. Mama ma też się bujać? Mam usiąść? Dobra. To matka też siada. I będziemy się bujać, tak? <laughs> Uuu, uuu. Żeby was nie skłamać, to chyba z miesiąc już nie byłyśmy na placu zabaw, bo taka pogoda była. A dzisiaj jest idealnie, także trzeba wykorzystać to. Później idę na pocztę, bo muszę odebrać coś, dlatego w sumie wyszłyśmy. Bo tak to też kisimy się w domu, bo jak wiecie, jeszcze nie wydobrzałam. E, no i, no i co? Muszę jeszcze do Biedronki zajść coś kupić, bo chyba dziś coś dobrego będę robiła na słodko. No i kochani, ja już jestem w domu, jestem po treningu, wykąpałam się i przychodzi czas, żeby zrobić obiad. E, dzisiaj robię na obiadzik e, ziemniaki zwykłe, robię takie ala skrzydełka i nuggetsy i surówkę mam jakąś kolesław z Biedronki. Także dzisiaj taki obiadzik na szybko, bo no dzisiaj po prostu się nie wyrobiłam jakby w czasie. E, także wam nie będę pokazywać tego obiadu, co robię, bo to taki szyb, na szybko, wiecie, nic specjalnego. E, ogólnie no jeszcze trochę mi gardło boli, kurde, i nie mogę tej chrypy się pozbyć. Ale myślę, że jeszcze parę dni jeszcze mi zostało, zaraz wam powiem. Mm, zostało mi, zostało mi cztery tabletki antybiotyku, więc no, myślę, że jak już go wezmę, to powinno wszystko wracać do normy, a jeżeli nie, no to czeka mnie lekarz, więc też nie za fajnie, ale jestem dobrej myśli. A tutaj zrobiłam rogaliki z czekoladą. Trochę się spiekły, dlatego że chyba Lili przykręciła temperaturę. Ale mam nadzieję, że będą smaczne. Powiedz wszystkim, co jesz. Jesz uszka z barszczem, tak?
Mhm.
Powiedz uszka.
Tak.
A powiedz barszcz.
Bye.
No super. Co to za girki chodzą tutaj?
Nie wiem.
Nie wiesz, to twoje chyba.
Nie.
Kochani, ja się do Was odzywam. Wczoraj miałam jakąś ciężką noc, bo tak mnie głowa bolała, że już myślałam, że coś mi się stanie. E, ale jak widzicie, żyję. Dzisiaj już mnie nie boli głowa, dzięki Bogu. E, ja przed chwilką właśnie nakarmiłam szczurki moje i teraz będę szła montować tego vloga, bo wiem, że czekacie. A w weekend nagram kolejnego vloga, takiego wyjazdowego. Także czekajcie z niecierpliwością i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!